Brewa jak zwykle poważnie.
Siemano!
Siemano.
Cześć.
Z tej strony Jotes.
Jaram się!
Jaram się.
Tak.
Heil Hitler.
Nie, kat, kurwa.
Nie, dobrze, dobrze, dalej, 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 dalej. Bonjour. Ma napisane wszystko na buzi.
Barszcz czerwony.
Здравствуйте!
Dobry dzień.
Dobry dzień!
Normalnie 18 lutego.
Ahoj!
18.
Tak.
Zapisz tą datę w swoim pierdolonym kalendarzyku.
Na Facebooku.
Na Facebooku, kliknij, że
Tak.
Z żółtym ołóweczkiem.
to lubisz.
Je.
Normalnie z Ikei.
Zapisz o tym
A nie, one są niebieskie z Ikei to.
To jest jak czerwona kartka w kalendarzu, człowieku.
Kurwa.
Zapisz to w telefonie.
Wytatuuj sobie na czole.
18.
18 luty, stacja tlenu w Komorowie.
Parking strzeżony jest.
Żony jest wliczony w cenę.
18 luty.
Haj!
Kurwa, mów coś.
Gdzie?
18 luty w stacja tlenu.
Masz do obciągnięcia fiuty.
18 lutego! Nie mówi się luty.
18 luty.
Lutego.
03, nie 02.
To nie jest któryś luty.
Daję ci wiatr.
18 luty.
Gra Jaram się, gra Obi, gra...
Jak
Rudy i KLBero, Inko i my!
Inko, człowieku, DJ
I DJ Tubes.
I wujek samo zło, czyli
Tubes.
I wujek samo zło.
Prowadzi koncert.
chcę nas zobaczyć z takimi włosami.
Tak!
To jest koncert, na który będę się czesał 2 godziny.
Ja sobie zrobię trwałą na moich 3 milimetrach, kurwa.
A ja balejaż.
A ja wam powiem, że to będzie hit, nie?
Parking strzeżony jest.
Żony jest wliczony w cenę.
Dobra, 18 dzień lutego, stacja tlenu Komorów, Ceglana 2. Gramy koncert my, gra koncert Obi, Inko, Rudy, KLBero.
Ale to nieważne.
Imprezę prowadzi wujek Samo Zło. Więc jest tak.
Nie znamy gościa.
Więc jest tak.
Powiedziałeś już wszystko, to co mam powiedzieć?
Co to znaczy?
<laughs> Kurwa, jak zwykle jesteś mimo.
Nie, tamty byli, pamiętajcie, będziemy my, macie skakać, tańczyć, ruszać się, kurwa, biegać, pocić się.
No i nie zapomnijcie pokazać cycków.
A impreza się nazywa Rap or Die.
Tak.
Raport daj.
Aj!
A my spierdalamy.
Aj!
Czołem.
Pozdro 600.
Ahoj!
Ja muszę iść kupić kefir na piątek, sobotę.
A ja kondomy.
Parking strzeżony jest
Jest wliczony w cenę.